Tymiński taki jest, facet.
Jaki?
Co? Taki. No.
Oba takie same po jednym małym.
No. Taki. No.
Tak! Dobrze mówisz, bo kurwa, bo płaciliśmy.
I nic się nie dorobiłem, narobiłem się i w końcu mnie zwolnili.
A.
A to wszystko przez kogo? Przez Wałęsę.
No, masz rację, no.
Na Tymińskiego będę głosował i nie ma sprawy.
No, nie ma sprawy. Ludzi, pracujących dobrych fachowców na bruk wyrzucili.
Co? Nie ma. Nie notuj, nie notuj.
Po czterech dzieci mają i gdzie oni mają się udać?
Nie notuj, człowieku.
A ta łobuzerka co teraz robi?
Praca, praca, człowieku.
Wyjść i no zęby wybijają i okradają.
Ale panie, Wałęsa musi być, a nie to. Ale musi być, Wałęsa musi być.
Głupoty gadacie, głupoty.
Dlaczego?
On za to, co zapracował, to dopiero kompanię włoży.
Tego nie słuchaj ta. Nie słuchaj ta tego. Tego nie słuchaj ta.
Co ci dał?
Nie?
Co ci dał Wałęsa?
Nic.
No, co?
Nic.
No. Co?
To za naszą krzywdę, kurwa, nasza krwawica. Czym się Lech wykazał?
Przyjechał i...
Nie, nie robicie kurwa do
No nie wiem, teraz co mam zrobić? Czy głosować na Tymińskiego, czy na Wałęsę?
Jak do parlamentu? Do parlamentu to właśnie 75% partii weszło.
Ja bym wybrał na przykład, skoro mi o to chodzi, nie?
To właśnie ten parlament trzeba zniszczyć.
Nie jedny, nie pierwszy, nie drugi, nie? Oba są jednakowe, się mówi, według mnie. Ale chcę jako, żeby nasza Polska była jakoś
Tak. Polska niepodległa. Polska niepodległa.